Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, co za cuda ogłaszają.
Już. Wokoło śni, sypie biały śnieg, ziemia cicho drży, w dzwonku słychać śpiew. Noc otula świat, srebrem niebo śni, wieje dobry wiatr i osusza łzy. Śpij, syneczku, zamknij oczka, do stajenki przyszła nocka. Pierwsze gwiazdy już na niebie, wraz w kolędowy czas. Śpij, syneczku, czuły świat, rozświetlone okna chat. Kołysankę śpiewa matka w kolędowy czas.
Zostaniesz tu mym braciszkiem, podzielę się z tobą wszystkim. Dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego, dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego.
Będę cię na rękach nosił, nie daj się Jezuniu prosić. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz pięknie sypiał sobie. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz pięknie sypiał sobie. Wesołych świąt!
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Rany aniołowie z nieba wzięli, przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnia dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat. Dziś narodzenia czyni wita w nas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Bieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia i dużo prezentów życzy Ada. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skośnie Dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca owocnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim radości, miłości i dużo zdrowia.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skośnie Dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Wesołych świąt!
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Robię piłki i skakanki, a na dzieci złote sanki.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Robię piłki i skakanki, a dla dzieci robię sanki.
Wesołych świąt, bez zmartwień, z barszczem, grzybami i karpiem.
Z gościem, co niesie szczęście, czeka nań przecież miejsce. Wesołych świąt, a w święta
niech się snuje kolęda i gałązki świerkowe niech wam pachną na zdrowie. Wesołych świąt.
A z gwiazdką pod świecę płoną jasno życzcie sobie najwięcej zwykłego ludzkiego szczęścia.
Wesołych świąt!